Czy to pies? Czy to kot? Nie, to kangurek Kao. Nie, to niedźwiedź. Nie, Kao.
Uważaj, Kao! Aby uciec przed niedźwiedziem, musisz zbierać magiczne sprężynki.
U. Ojej.
Dukaty wskazują ci drogę.
Powiem tak. Ja kocham ten etap w tej grze. To jest po prostu piękne. Jak dla mnie... O, w ogóle dodali czas trwania sprężyny, bo tego chyba nie było też kiedyś. Aj, nie będę zbierał wszystkich dukatów, bo mi się nie chce, szczerze mówiąc. E tak, to oraz też będzie potem skakanie po moście jest jak dla mnie chyba najlepszym momentem w tej grze. To jest po prostu fajne. Ucieczki w grach są zawsze, prawie zawsze fajne. E, w Crashu były fajne rzeczy chyba też, ale Crasha nie grałem. Muszę kupić tego N. Sane e, Trilogy
Jeszcze jeden etap, tym razem będzie trudniej.
na Steamku.
Nie zapomnij o checkpoincie.
Choć aktualnie mi trochę boli, że to, to jest w sumie trzy gry niby, ale sto złotych za tą grę chcą. To jest troszkę sporo jak dla mnie. Sporo za dużo jak dla platformówkę. Choć to jest długość trzech Crashy, czyli około dwadzieścia godzin pewnie, ale no, no wiecie, no, szkoda mi stówki. Wolę wydać na R P G sto złotych. Divinity dwa sobie kupiłem niedawno, Original Sin oczywiście. Wiele osób zapomina, że jest Divinity Original Sin dwa. Znaczy Divinity dwa, nie Original Sin. To jest właśnie problem często niektórych gier, że myślicie, że ta seria istnieje od pięciu lat, a potem patrzycie, że Divinity nie ma pięciu lat, tylko ma dwadzieścia prawie. Wiele osób zapomina, że jest Divine Divinity, niestety. A szkoda. Ta, teraz tyk, pym, pym, pym. Ale te skrzynki są w ogóle złych rozmiarów, bo skrzynki powinny być, e, mieć format, powiedzmy, kartkę papieru. E, bo chyba kiedyś tam w średniowieczu, a gra się tutaj dzieje jako tako w wieku chyba osiemnastym, tak mi pasuje, dziewiętnastym, może dwudziestym maksymalnie. Nie, tam on miał pistolet czarnoprochowy Hunter, więc e, zapewne wiek dziewiętnasty maksymalnie. E, to właśnie już w średniowieczu chyba każdy kraj, niekoniecznie każdy miał mm, konkretny format skrzyni, worków i takich tam, żeby nie było, że daj mi pięć worków pszenicy i w jednym mieście jest to powiedzmy pięć kilo, nie, pięćdziesiąt kilogramów, w innym to jest dwadzieścia pięć kilogramów, bo tak było. E, więc cóż, jeden format jest zawsze przydatny, dlatego mamy dwa formaty na świecie miar. Jakieś debile, które mają, nie wiem, jakieś mile stopy i mamy kilometry.
Biegnij za mną!
Ciekawostka, bóbr jest szybszy. Chyba że macie te dwieście gwiazdek chyba. I Kao ma nieskończone turlanie się, które uwielbiam.
Wtedy ta gra jest trochę jak Sonic. Po prostu się turlasz zamiast chodzić. To jest, to jest genialne. Oczywiście sekrecik. No, mi się wydaje, że jakość tych drabinek tekstur też nie poprawili za bardzo. One się pojawiają chyba w ogóle tylko tutaj, jeszcze może w jednym momencie. Nie pamiętam. Rzadko są generalnie. Chodź. E, dzisiaj chyba dwa poziomy w ogóle przejdę. Fiu. No, spadaj. Ciu. Ej, jego widać tutaj teraz. Przedtem chyba go nie było tu widać, jak jestem... Nie jestem pewien, ale... Możliwe, że go nie było widać, albo po prostu taki ekran był mały. Bo to jest teraz Full H D, a kiedyś nawet H D chyba ta gra nie miała, więc nie było widać wielkiej ilości rzeczy w tej grze. Ach. Kiedyś to było niby, ale kiedyś nie było Full H D. A Full H D to jest rozdzielczość po prostu cud miód. Jak dla mnie w ogóle Full H D to... Znaczy, tak się wydaje, że to jest standard, że po co więcej, a za kilka lat pewnie sto, tysiąc czterysta czterdzieści p będzie minimum i swoją drogą trochę dziwne, że konsole już idą w cztery K zamiast iść po prostu w tysiąc czterysta czterdzieści p. No ale cóż. Choć na konsolach cztery K naprawdę nie ma. Na Xboxie jest to niepełne cztery K. Nie wiem, jak to działa, ale na PlayStation cztery jest to skalowane w sposób szachownicowy, czy jakoś tak. E, nie idę po tego kryształka, bo tu zawsze ginę. A nie chcę mi się znowu tych e, farfosli
Dziękuję ci, Kao. Teraz jestem wolny. Nie muszę więcej pracować przy zbieraniu kryształów.
zrzucać. Niby mogę się teraz wrócić, ale nie chcę. A, prawie ominąłem. Ciekawostka, w tej grze woda jest zwykle bardziej śmiertelna niż lawa. Patrzcie. No właśnie. Od lawy się odbijasz. Od wody toniesz często. Jak jest za głęboka, bo tak to zwykle powinna ci się szyja wydłużyć. E, bo nie wiem, czy wiecie, ale kangurek Kao i w ogóle wszystkie kangury są spokrewnione głęboko z żyrafami. Jednak żyrafy nie przebiegły ewolucji tak samo i kangurek ma... Kangury mają taką wydłużającą się szyję, a żyrafy mają zawsze taką samą, taką samą długość. E, bo kangurki w ogóle mają dwieście kręgów szyjnych. E, żyrafy mają tylko jeden, znaczy siedem. Jak większość chyba istot. Ludzie też mają chyba siedem. Tu jest problematycznie zawsze. Pyk. Nie aż tak. O, zawsze lubiłem rozwalać to przy pomocy mojego ogona, albo inny sposób niż... Brawo. Innym sposobem niż po prostu E, bumerangiem. Bo jak zrobisz coś w inny sposób niż twórca myślał, to jesteś taki... Czujesz się taki, o, lepszy. Sporo lepszy. I to jest niefortunne miejsce na dzwoneczek jak dla mnie, bo obok jest dynamit. Biegający dynamit. I to jest chyba inna animacja. Mi się wydaje, że to się całe to rozwalało jakby, kiedy on wychodził. Okay, oczywiście tu jest sekrecik. Sekrecik, no widoczny bardzo. Nie, bez, nie no, w mniejszej rozdzielczości chyba tego tak bardzo widać nie było. Brawo, wskoczyć nie mogę. No, co jest? Pokonany przez kamień, bo nie możesz wskoczyć. Okej. Już jest okej. Jeszcze jedenaście. E, w Raymanie była podobna rzecz, tylko że się dynamit czy tam bombę ujeżdżało. W dwójce chyba. Okej. Psiu. Pu. I następny poziom. Jeszcze ten i koniec. Tej barierki chyba też nie było. Nie wiem, będę musiał kiedyś przejść wersję P C zwykłą. Jeszcze raz. Na szczęście ta gra jest tak krótka, że mogę ją nawet, nie wiem, nagrać pięć razy. Postreamować pięć razy. I nie będę miał dość, bo to jest genialna gra. No, nie genialna, to jest gra dobra. Nostalgia często sprawia, że się wydaje, że po prostu starsze rzeczy są lepsze, a co to nie jest prawdą po prostu, jak dla mnie. Zdecydowanie częściej dobrze bawię się przy nowych grach niż przy... Na... Rozproszyłaś mnie, baczko. Niż przy starych. Ale oczywiście niektórzy wiedzą lepiej i przyjdą, powiedzą, co, ty jesteś debil, stare gry są lepsze. Ale cóż, takie życie. Czy to zależy już też od gatunku, bo platformówki się nie postarzają prawie w ogóle w większości. W większości. Znaczy, Super Mario Bros. Dalej jest grą dobrą. Ten pierwszy na N E S-a, choć na S N E S-a był lepszy pod względem grafiki sporo. I bardzo go lubię. Albo Mario Forever, taki fanowski. O, mówiłem o tym etapie przedtem. Kocham go. I cyk. Ale zaraz, to Kao podpalił most. Co za chory człowiek, znaczy kangur. Jak on tak mógł w ogóle zrobić? Dla własnej zabawy. On jest chory. O. No cóż. E, to jest problem na padzie troszkę, mi się wydaje. Z działaniem tego. E, Początkowo myślisz, że jedyna trudność to jest dobrze przeskoczyć, ale inna trudność to jest wycelować, żeby ten kangur dobrze leciał. I coś nie działa za bardzo na padzie, mi się wydaje. Gra była robiona pod P C właściwie, więc cóż. No wiecie, Polska kiedyś była w dziewięćdziesięciu procentach rynkiem P C. Teraz konsole są trochę większością, nie są większością. Czy coraz więcej osób ma konsole, ale i tak większość osób w Polsce to pecetowcy. Cholerstwo kolejne. Dobrze, że w tej grze nie ma ilości żyć. Znaczy, czy przedtem nie było ilości żyć w tej grze? Nie, chyba nie było. Nie, nie było nigdy. Chyba. No i dobrze. Nienawidzę tego. Bo pomyślcie, jesteście na końcu, trudny etap i co? Ty od początku robisz grę, koleżko. A i ledwo, ledwo. O! No i dobrze. Ach, na klawiaturze było łatwiej to robić. A, to się wywraca po jakimś czasie chyba. Albo dopiero w późniejszym etapie to było? Nie, chyba tu już. Nie wiem w sumie. I chmurki. Skaczemy po chmurach. Ojejoj, to jest piękne. E, ciekawostka, po trzecim razie się niszczą. Lubiłem tak robić zawsze. Nie wiem czemu. Po prostu powinien się lepiej odbić, ale się nie odbija lepiej. Lubiłem je też niszczyć wszystkie. E, kiedy gracie, kiedy jesteście dzieckiem i macie pięć gier do grania, to wszystkie przechodzicie na tysiące sposobów, tak swoją drogą. Brakuje mi tego kiedyś, teraz, znaczy się... Bo teraz to ja grę przechodzę, jakoś tak nie, nie robię tak, że tysiąc sposobów przechodzę na sto procent i w ogóle, tylko przejdę, tyle. Zależy, Wiedźmina trzy robię na sto procent prawie. Wiecie, znaczniki, misje wszystkie, jak się da. Skończyłem go tak trzy razy. Cóż, świetna gra. E, w te wakacje trzeba go jeszcze raz skończyć. Po prostu, po prostu trzeba. To jest gra genialna. Uwielbiana przeze mnie nie tylko. Okej, i w dół. E, można to pominąć. Jest szybciej po prostu. No i muszą jeździć jakieś rzeczy. W ogóle... To nie pasuje do tej gry. Te skrzydełka. Tak mi się wydaje. Tyk. Tyk. I hałasować mi będą teraz. Co za ludzie. Nie wiedzą, że nagrywam? Ich praca nie jest tak ważna jak moja. Ja będę narzekał, że... Posłuchajcie. To było specjalnie, bo tu jest takie coś. Mam nadzieję, że robią to, co myślę, czyli koszą trawy. Jak to robią, to ich szanuję. Jak nie, to ich nienawidzę. Okej. Hops. Hops. Ja tą w ogóle serię chyba już zacznę publikować teraz, gdy ją nagrywam, bo nagrywam to w czerwcu na początku, jakby ktoś chciał wiedzieć. Ciekawostka, tu jest dukat.
Ja chyba tą serię będę właśnie publikował teraz jak teraz jest. Znaczy od razu jak nagrywam prawie. Bo no, dopóki kao jest popularny jako tako, trzeba to nagrywać. Taka jest prawda. Ojej, au. I pięćdziesiąt dukatów. Mam teraz to.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
Nie, gwiazdek, nie dukatów.
Teraz skaczesz dalej.
Dalej. Powiedziałbym, że latam teraz. Dobra, omijam tego skurczybyka. Ha, żartowałem. Trafiłem? Masz ogona jeszcze, jaj, jaj, jaj. Jaki jestem zły. W ogóle chyba kangurka kao jedynkę nagram. Też kiedyś. Nie, jedynki nienawidzę. Jest słaba jak dla mnie. I teraz przyjdzie jakiś gościu. Co? Jedynka słaba? Nieprawda. Prawda. Nie, nie lubię jej po prostu. Choć może dlatego, że kiedy w nią grałem, to byłem innym typem osoby i patrzyłem bardzo na grafikę. A i to jest problem. Nienawidzę tego momentu. Powód? Bo te, te żołędzie, te szychy tak wolno spadają. O, jak ja tego nienawidzę. To jest cały problem tego etapu. Plus w ogóle jak on oczy robi. <laughs> I mordę mu się jeszcze zmienia. O, jaki zły. Ej, pokaż mi się z przodu. Ja chciałem z przodu się zobaczyć. Eee, wyteguj się. Chodź. Teraz będzie problem. Chociaż chyba można to zrobić e, właśnie jak się ma... A nie, będzie spoko. Chyba będzie spoko. Tak? Tak. E, można to chyba było zrobić już od tego momentu dzięki temu. Ale nie jestem pewien. Tak, chyba się dało. I chwała, chwała niech będą dzięki temu, kto to wymyślił. Ej, to powinny być pszczoły chyba. Czy nie? Nie wiem. Au, boli. Ty. Jak ja lubię atakować, kiedy on tak macha młotem i p... I go pacniecie tak. Prawie nie żyje. <laughs> Cóż. Hmm. Okej. I tyk, tyk, tyk. Ten etap też jest taki jak dla mnie pamiętliwy. Ojej, dukacik. Eee. Dla dukacika i tych, tych nie będę ryzykował życiem spadając. Dla mnie w tej grze w ogóle powinni zrobić raz taki... Czy w każdej grze jak jest takie odbijanie się, powinni zrobić takie wielkie coś w górę. Nie wiem, pięć wieżę. Po prostu skaczesz i postać się odbija. Bo to, to zawsze jest... To robi wrażenie. Ach. To też był fajny etap w tej grze.
Ale brakuje w tej grze czasami takiego rozmachu jak dla mnie. Po prostu czasem jest taka zbytnio prosta. I ten niski budżet czasem widać. Ale cóż, i tak tą grę kocham. Nie jako świetną, jako dobrą po prostu. And well...
Witaj, Kao. Z pewnością jesteś zmęczony po długiej podróży. Zaprowadzę cię w bezpieczne miejsce, gdzie będziesz mógł spokojnie odpocząć.
No, no i to jest koniec tego odcinka. Na razie.